Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Zaczynamy kręcić następnego, kolejnego vloga. Mamy okres przedsylwestrowy. Paulina właśnie zbiera się na próbę. Idzie na próbę do kościoła, ponieważ tam będą razem z szydłem i szydełkiem coś wystawiać. Nie wiem dokładnie co. Bardziej poinformowana jest Paulina. Paulina, możesz na chwileczkę?
Co?
Poinformuj widzów, gdzie idziesz i po co i na co szafę mamy znowu otwartą.
No ja idę do kościoła na próbę z teatralnych, bo będziemy mieli występ. Podkładamy jakieś scenki po prostu pod orkiestrę, pod kolendę.
Aha.
Nas właśnie kościół poprosił, żebyśmy coś zrobili. To robimy, nie?
Nie przywitałaś się jeszcze z widzami?
Nie.
No to musisz to zrobić.
Cześć, witajcie.
O, aż takiego dużego planu nie miałam. <laughs> To jeszcze raz. No pięknie to zrobiłaś.
Nie no.
Dobra, idź już. Potem pokażesz, co kupiłaś w Rossmannie.
Tak.
A ja pokażę, co dostałyśmy od widzów.
Okej. To do zobaczenia.
No to papa. Papa. Paulina biedna jest niewyspana, trzeba jej to wybaczyć, ponieważ dla tych, którzy nie śledzą nas na bieżąco, właśnie powiem, że dzisiaj w nocy spała u nas koleżanka Pauliny, Klaudia. Możecie zobaczyć sobie właśnie vloga z tego dnia. Dziewczyny poszły spać gdzieś koło 4 nad ranem, obudziły się już koło 8, więc dzisiaj Paulina będzie miała cały dzień taki zmierzły. Cały dzień będzie zmierzła. Trudno, będziemy to musieli jakoś przeżyć. Paulina pojechała na próbę, a ja Wam teraz pokażę, co znalazłam wczoraj w naszej skrytce pocztowej. Paulina była wczoraj w Rybniku, a ja w tym samym czasie zajechałam, podjechałam pod naszą pocztę. Zajrzałam, co się kryje w naszej skrytce pocztowej i oto Wam teraz pokażę, jakie cuda w niej były. Kochani, ja już te wszystkie listy paczuszki otworzyłam i Wam pokażę. Otóż dostałyśmy taką piękną, przepiękną bombkę ręcznie robioną. W tym roku już nie znajdzie swojego miejsca na choince, ale w przyszłym roku na pewno na naszej choince zawiśnie. Tak samo ta piękna, świąteczna świeca, no już w tym roku nigdzie jej nie postawimy, bo właściwie już za niedługo będziemy te ozdoby świąteczne zbierać, ściągać, ale w przyszłym roku na pewno znajdziemy dla niej jakieś miejsce. Dostałyśmy też taką piękną świecę. Ona jest w opakowaniu świątecznym, ale wydaje mi się, że Ona nie jest aż tak bardzo świąteczna. Właściwie jakieś serduszka, takie rustykalne wzory, więc całkiem możliwe, że stanie gdzieś na naszych meblach dużo, dużo szybciej. Dostałyśmy jeszcze herbatkę, 3 lizaki, czyli każdy z nas się załapał na lizaka. I ja i Paulina mamy swojego Mikołajka. Tu na pewno jest jakiś list, żelki, kiśle, takie różne i mnóstwo, mnóstwo kartek świątecznych. Teraz je wszystkie Wam pokażę, abyście mogli rozpoznać swoją kartkę. I coś takiego, i coś takiego, i taka piękna kartka, i taka z Mikołajem. O, to zdjęcie wygrało w którymś z naszych konkursów. O, i my, to są z Nivei te kartki. I taki Mikołaj, i taka kartka świąteczna samodzielnie zrobiona. Znowu nasze zdjęcie, to są kartki z Nivei. I coś takiego, i piękny renifer z bombkami. O, ta kartka też chyba jest samodzielnie zrobiona przez naszą Wickę. I piękna choinka, i piękne prezenty, i kolejna kartka z reniferem, też prawdopodobnie samodzielnie zrobiona. Dziękujemy Wam, kochani, że przed świętami, w tym okresie właśnie przedświątecznym o nas myśleliście i zechcieliście nam coś wysłać i daliście nam tym samym znać, że o nas pamiętacie. Jest to dla nas po prostu bardzo miłe, bardzo, bardzo, bardzo miłe.
Kochani, to jest ten vlog, w którym to ja się mało odzywam. Poprzedniego nagrywałam z Klaudią, jak byłyśmy właśnie w Rybniku. No i na tym vlogu <laughs> byłam praktycznie cały czas, ja nie było mamy. A na tym dzisiaj będzie dużo mamy, tak mi się wydaje, a mniej mnie. Chcę wam teraz pokazać, co generalnie kupiłam dzisiaj w Rossmannie, ponieważ chyba godzinę spędziłam właśnie w tym sklepie. Można w ogóle wziąć sobie miesięcznik Skarb. Ja akurat bardzo lubię go czytać. On jest zawsze darmowy, także jakby ktoś nie wiedział, to już wie. No i tak, mam tutaj duże, małe talerzyki na noc sylwestrową. Tutaj mam balony i serpentyny. Oczywiście kubeczki też musiały się tutaj znaleźć. Oprócz tego kupiłam suchy szampon. Pani mi poradziła, że najlepszy jest ten oryginalny. Wiecie, są czasem takie po prostu momenty, że te suche szampony się przydają, aczkolwiek ja jestem raczej za myciem włosów, ponieważ podobno suche szampony zatykają pory i potem włosy wypadają. No nie wiem, czy to jest prawda, aczkolwiek powiedziała mi tak fryzjerka. Ja suchego szamponu używałam tylko raz, także kupiłam na wszelki wypadek, w razie W po prostu.
Ja generalnie kocham korektor Catrice w płynie, ale skończył mi się. Czekam, aż w sklepie będzie mój kolor, że tak powiem. I na ten czas, gdy nie ma mojego ulubieńca, zakupiłam również za 10 zł jakiś tam z Lovely, ponieważ stwierdziłam, że po prostu nie ma co marnować pieniędzy, bo mam już sprawdzony korektor, nie będę kupowała teraz żadnych za 50 zł, jeżeli za 10 mam nawet lepszy. Dla mnie oczywiście. Jeżeli chodzi o twarz, to mam tutaj bazę pod makijaż redukującą zaczerwienienia. Poleciła mi ją Klaudia, to znaczy ona ma bazę matującą, aczkolwiek no nie ma takich problemów z twarzą jak ja, że tak powiem. No, a że jest na zaczerwienienia, to wzięłam akurat tą specjalnie dla mnie. Jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, to mam tutaj taki zestaw, który kosztował chyba 9 zł bez grosza. Jakiś peeling i chyba balsam i jakaś tam gąbeczka. No generalnie właśnie do ciała. Bardzo ładnie to wygląda. I ostatnia rzecz, jaką mam, to jest jakaś taka to jest taki koloryzujący spray do włosów. Tu mam akurat jakiś taki srebrny. I on ma trzymać przez jeden dzień. Tutaj widzicie, że tak powiem, efekty na włosach bardzo jasnych, czyli moje. No i po użyciu tego sprayu efekt jest taki. No zobaczymy, jak to naprawdę będzie działało. Jestem jej bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Zastanawiałam się nad kolorem różowym, no ale padło na ten taki siwy. Nie chcę sobie całych włosów nią farbować. Tylko tak jakby ombre jakieś takie zrobić. No zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Ale coś pokombinuję. Klaudia powiedziała, że miała jakąś taką z Carrefoura i ona jej się nie sprawdziła. Aczkolwiek no, ja muszę się przekonać na własnej skórze, no i kupiłam na własnych włosach, tak właściwie. Za całe zakupy dałam 88 zł i 40 groszy. Także to tyle na razie ode mnie. Idę się kąpać, potem mam w planach przeczytanie książki i ogólnie taki relaks. Chyba mówiłam Wam na jakimś vlogu, że bardzo dobrze poszedł mi sprawdzian z geografii. No i wiecie, są święta, wchodzę na konfę klasową, a tam nagle, wiecie co? Pan oddał sprawdziany. No i wiecie, chwila grozy, wchodzę na Librusa, dostałam 4. Jestem z siebie dumna.
A ja Wam, kochani, pokażę, co ja kupiłam, ponieważ ja byłam godzinę wcześniej w Rossmannie niż Paulina i zauważyłam na takim stojaku z brokatami lakier w sprayu, lakier do paznokci w sprayu. Kosztował on 40 zł. No i postanowiłam, że go wypróbujemy i go zakupiłam. Do tego, do kompletu musiałam zakupić bazę i top, więc też zakupiłam. On kosztował 10 zł, więc za wszystko dałam 50 zł.
Tak, taka nowość, nie wiem, może ktoś z Was miał z takim czymś do czynienia, my jeszcze nie, więc z chęcią nagramy odcinek, w którym będziemy testować właśnie lakier w sprayu.
Hej kochani, wczoraj nie zakończyłyśmy tego vloga, ponieważ wiedziałyśmy, że dzisiaj pojedziemy rano na zakupy, bo szukałam sukienki na osiemnastkę od Oli. W swojej szafie nie mam w ogóle sukienek. Dobra, mam dwie, z czego są bardzo podobne do siebie. I to są raczej sukienki takie na niedzielę, a nie na jakieś urodziny, tym bardziej w lokalu. Więc szukamy właśnie, znaczy będziemy szukały właśnie sukienki dla mnie.
A ja liczę na to, że jeszcze uda mi się kupić coś w jakiejś promocyjnej cenie, ponieważ jest jeszcze okres wyprzedaży, więc mam nadzieję, że coś trafię, że na coś fajnego trafię. O, i coś sobie kupię. Tak po prostu.
Kochani, jesteśmy po zakupach.
Mam nadzieję, że coś słychać, bo auto jechało.
Wielkich zakupach.
Jesteśmy po zakupach, dużo rzeczy kupiłyśmy.
Znaczy bardziej chyba ja, ale to tak właśnie osiemnastkowo bardzo.
Tak, ale ja też coś kupiłam tacie.
Także no.
Jesteśmy zadowolone.
Jeszcze myślę nad prezentem dla Oli. Już w sumie wiem co. Ale teraz musiałabym pojechać do sklepu i to kupić. Ale najpierw jadę do Maka na McDrive'a, bo już jestem spóźniona na przymiarkę do WCK. Huh. I tak w ogóle kupiłam coś nie tylko na osiemnastkę, ale to haul zrobimy w domu. Jedziemy do Maka, bo nic nie jadłam jeszcze dzisiaj.
Kochani, wróciłyśmy już z zakupów. Właściwie ja już wróciłam jakiś czas temu, zdążyłam zrobić dużo rzeczy, a Paulina wróciła przed chwileczką z próby, tak?
Dawno. Teatralny.
No to pokaż, co ty kupiłaś.
Zacznę od takiej w sumie najmniejszej rzeczy. Mam gumki do włosów różowe i czarne. I...
A była jakaś obniżka?
Znaczy nie, ale one kosztowały 6 zł. A dużo ich jest.
Mhm.
A wiecie, dziewczyny, że cały czas nam się gubią gumki do włosów.
Tak, co jeszcze masz?
I mam takie coś na paszport. Znaczy takie etui w sumie, bo jedziemy...
O, strzelają.
Bo lecimy do tej Irlandii, no i stwierdziłam, że w sumie by się przydało, nie?
Mhm. Też była jakaś obniżka, czy nie było?
No. Nie, ale to też było tam po 8 zł, więc spoko cena. No i w Reserved kupiłam torebkę. Taką czarną, dużą torebkę.
Bardzo fajne, podoba mi się.
Tak.
Ale w środku, pokaż jak jest w środku, bo to jest też ważne.
W środku jest kosmetyczka. W sensie taka, no wiecie, na ważne rzeczy.
Ta kosmetyczka, nie wiem, czy to można nazwać kosmetyczką, jest po prostu miejsce zapinane, ponieważ cała ta torebka jest taka Bez zapięcia.
Bo ona jest... Miejsce zapinane? No, jest to dość niebezpieczne.
Dlatego masz tą w środku taką saszetkę, o.
Dlatego mam w środku... Tak, dobre słowo. No i co? Co? Aha, kupiłam sobie jeszcze bluzkę, nie? Jakąś bluzkę tutaj też kupiłam.
Kupiłyśmy sobie dwie góry do piżamek.
Ała.
Tu jest twoja, tu jest moja. Moja SK twoja, nie, moja MK, twoja SK albo...
Czekaj, aha, tak. Ej, kupiłaś tą samą?
Tak.
Serio?
<laughs> No.
A ja mówiłam, kup mi taką, a ja nie wiedziałam, że tworzysz tą samą.
Dobra, to pokaż. I gdzie to kupiłyśmy?
Ja mam XS, a ty masz S, tak?
Mhm, chyba tak.
No tak, dokładnie. To też reserved.
I po ile? Bo tutaj na pewno były przeceny.
14,99.
Mhm. I to było na dziale z bluzkami, ale my stwierdziłyśmy, że to będą świetne piżamki.
Że piżamki. To są słodkie.
Góry od piżamek. Mhm.
Ale mam jeszcze jedną bluzkę. Nawet jej nie mierzyłam, po prostu ją wzięłam.
No, a jaka cena?
Też tyle samo.
Czyli?
14,99.
Okej.
To chyba tyle z moich zakupów. Kupiłam jeszcze buty, właśnie dwie sukienki, ale wam ich jeszcze nie pokażę.
I taki żakiecik, bluzeczka, coś takiego na sukienkę, prawda?
O tak, racja. To też.
No ale tutaj Paulina może zrobi jakiś lookbook urodzinowy albo coś w tym rodzaju, albo zdjęcie na Instagramie.
Zobaczymy, jak będzie z czasem.
No wtedy Wam się pokażę w całej okazałości, tak?
Kreacji.
Dobra, to teraz zamiana.
Zamiana miejsc.
Mhm. Za 20 zł kupiłam sobie właśnie też na dziale z bluzkami bluzeczkę, ale ja ją będę używać jako górę od piżamki 19,99 z 29, czyli 10 zł jestem do przodu. Kupiłam też sobie piżamkę za 60 zł z 80. No ta góra mi się niezbyt podoba, dlatego sobie dokupiłam tamte bluzeczki. A tutaj mamy dół od piżamy, czyli takie długie, luźne spodnie. Bardzo fajny, bardzo milutki materiał, więc się na to zdecydowałam, chociaż już muszę powiedzieć, że właściwie już nie było wyboru w piżamkach, wszystko było wykupione. Potem w takim miejskim sklepiku naszym kupiłam sobie dwie bluzeczki, takie obcisłe, bardzo proste. I te bluzeczki kupiłam w sklepie La Mode, La Moda, coś takiego, nie pamiętam dokładnie. To była nowa dostawa, także całkiem możliwe, że tych bluzek już nie ma, bo rozeszły się jak świeże bułeczki. Te bluzeczki są właśnie takie bardzo obcisłe, nie takie króciutkie. Tutaj są zakończone koroneczką, co mi się bardzo podoba. I mam właśnie taką białą i taką w jasno-szarym kolorze.
Potem w tym samym sklepie, co Paulina kupiła sukienki, ja zakupiłam czapkę w takim ciemnoszarym kolorze, właściwie w takim grafitowym. No, taką zwykłą. I dwie bransoletki. Do szarości i oczywiście do zieleni, jak żeby inaczej. Piękne są. Bardzo mi się podobają. Około 30 zł za nie dałam. I co? I tyle? Tak, czapka, to do spania. I tyle. Koniec naszych zakupów. Nagramy dla Was jeszcze jeden dzisiaj filmik z testem lakieru do paznokci w sprayu, ale to później, a teraz bierzemy się za montowanie tego vloga.
Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i do kolejnego odcinka.
Pa, pa, kochani!
Bye!